Poranny gość Radia Zachód.
Sławomir Kordyjalik, dzień dobry, a naszym gościem jest pani Ewa Markowicz, rzeczniczka Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze. Witamy.
Dzień dobry, witam.
Zacznijmy może od tego, co skończyliśmy na początku maja, czyli od akcji składania zeznań podatkowych, popularnych PIT-ów. Dzisiaj 30 dzień maja, więc możemy jakby śmiało podsumować to, czy Lubuszanie się spisali jako podatnicy.
Myślę, że się spisali to bardzo dobrze. Do lubuskich urzędów skarbowych, mamy ich 14 w naszym województwie, wpłynęło ponad 661 tysięcy rocznych zeznań podatkowych. Z tego ponad 590 tysięcy zostało złożonych elektronicznie. I tutaj właśnie jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że ponad 90% mieszkańców naszego województwa, którzy mieli taki obowiązek, właśnie wybrało tą elektroniczną drogę rozliczenia się ze swoim urzędem skarbowym. Przede wszystkim właśnie w usłudze Twój e-PIT, czyli ten elektroniczny, wirtualny urząd skarbowy, który jest czynny 7 dni w tygodniu przez 24 godziny na dobę. I tam
Czy są tu jakieś takie inklinacje typu większe miasta, mniejsze miejscowości?
właśnie co ciekawe, analizując te dane z urzędów naszych skarbowych, wynika, że tak naprawdę nie ma znaczenia, jeśli chodzi o te elektroniczne zeznania, nie ma znaczenia, czy to większa miejscowość, większe miasto, czy mniejszy urząd skarbowy, zarówno, właśnie mówiąc o tym mniejszym urzędzie skarbowym, zarówno w Drezdenku, jak i w Gorzowie Wielkopolskim czy Zielonej Górze. Wszędzie było ponad 90% rocznych zeznań złożonych elektronicznie, także to pokazuje, że nie ma znaczenia, gdzie mieszkamy. Tak naprawdę te e-usługi Ministerstwa Finansów i Krajowej Administracji Skarbowej są pożądane i tak naprawdę obywatele potrzebują i oczekują nowych rozwiązań właśnie tych elektronicznych.
Przyjdzie taki dzień, że usłyszymy zeznań podatkowych w formie papierowej już nie przyjmujemy?
Ciężko powiedzieć, dlatego że tak naprawdę my spełniamy oczekiwania naszych klientów.
Mhm.
Te około 60 tysięcy zeznań podatkowych złożonych zostało jednak w wersji tradycyjnej, tej papierowej. Więc są jeszcze osoby, które właśnie w papierze się rozliczają i do tego papieru są przyzwyczajeni.
Z jakiegoś względu są wykluczone, powiedzmy, cyfrowo.
My to szanujemy, dlatego na ten moment są jeszcze właśnie takie druki, które są dostępne w Urzędzie Skarbowym, które można sobie pobrać, wypełnić i złożyć osobiście w Urzędzie Skarbowym.
Natomiast też można taką wizytę elektronicznie zgłosić i się na nią zapisać.
Skoro jesteśmy przy cyfryzacji, bo mówimy o zeznaniach podatkowych składanych drogą elektroniczną, czy administracja skarbowa przygotowuje jakieś kolejne rozwiązania, które pozwolą unikać osobistego stawiennictwa w urzędzie?
Tylko w tym roku planowanych jest około kilkunastu elektronicznych rozwiązań, udogodnień dla obywateli. Do 28 roku jest cały plan założony wdrażania elektronicznych usług w Krajowej Administracji Skarbowej. W tym roku zaczęliśmy w styczniu właśnie w ramach e-Urzędu Skarbowego aplikacją mobilną na telefon, na urządzenia mobilne właśnie e-Urzędu Skarbowego. Było bardzo dużo pobrań, czyli to chwyciło ten pomysł i to rozwiązanie. W bardzo łatwy sposób telepinem możemy się na swoim telefonie zalogować do Urzędu Skarbowego i pobrać sobie różnego rodzaju informacje, zaświadczenia. Kolejne udogodnienie konto organizacji, czyli tutaj spółka, spółdzielnia, fundacja może upoważnić osobę, która będzie się kontaktowała właśnie elektronicznie z Urzędem Skarbowym i załatwiała sprawy takiego podmiotu. Także tych elektronicznych, Krajowy System e-Faktur też nowy formularz faktury, czyli tych rozwiązań elektronicznych jest bardzo dużo i planowanych jest bardzo dużo. Wszystko po to, aby klient bezkosztowo, bo te wszystkie e-usługi są bezpłatne, ale i bardzo bezpieczne. Dlatego tak bardzo zachęcamy do tego, żeby w ten sposób z tego korzystać, bo to jest oszczędność czasu, pieniędzy i bezpieczeństwo.
Zapytam o 14. konferencję policyjną celną Centrów Współpracy, to się chyba tak nazywa. Ona się odbyła na granicy polsko-niemieckiej, no bo właśnie chodzi o współpracę służb celnych i policyjnych z obu państw. Coś jeszcze można poprawić we współpracy polsko-niemieckiej? Wydawałoby się, że poza kolejkami na granicy, myślę o ciężarówkach, które czekają na wjazd do Niemiec, bo Niemcy kontrolują je po swojej stronie, no to już w zasadzie wszystko jest okej.
Wszystko jest ok. Krajowa Administracja Skarbowa współpracuje od lat z służbami zarówno właśnie tymi policyjnymi, Straży Granicznej i celnymi po stronie niemieckiej. Mamy Polsko-Niemieckie Centrum Współpracy Służb Policyjnych, Granicznych i Celnych w Świecku. Jest to placówka umiejscowiona na samej granicy polsko-niemieckiej i ona pokazuje, że ta współpraca jest potrzebna i są jej efekty. Dla przykładu mogę powiedzieć, że nasi funkcjonariusze jakiś czas temu zatrzymali do kontroli pojazd. Okazało się, że jest to pojazd kradziony.
I dzięki weryfikacji danych pomiędzy służbami właśnie w tym centrum okazało się, że skontaktowaliśmy się z właścicielem tego pojazdu i jeszcze właściciel tego pojazdu nie wiedział, że jego pojazd został skradziony, a my już ten pojazd zatrzymaliśmy po stronie polskiej. Także to jest jeden z wielu przykładów, które pokazują, że ta współpraca jest potrzebna.
Znaczy współpraca przy wykrywaniu migrantów też. Wprawdzie to jest jakby zadanie Straży Granicznej, no ale z oczywistych względów takie służby jak wasze mogą się napotykać z sytuacjami, no właśnie, prób przemytu migrantów.
Straży Granicznej.
Presja migracyjna na Polskę wywierana jest ogromna, zwłaszcza na wschodniej granicy. Tutaj te problemy są inne trochę, ale jednak dotyczące tego samego.
Tak, funkcjonariusze Służby Celno-Skarbowej współpracują i wspierają również inne służby mundurowe w realizacji obowiązków i oczywiście podczas tych kontroli, które prowadzimy nie tylko na samej granicy, ale również w głębi kraju, ponieważ ta nasza współpraca, jeśli chodzi o służbę celno-skarbową polską i celną niemiecką, to współpracujemy nie tylko właśnie przy granicy, ale na terenie całego kraju. I kontrolując różnego rodzaju pojazdy, transporty, mamy różnego rodzaju ujawnienia, nie tylko tytoń, narkotyki, śmieci.
No właśnie, co dominuje teraz?
W tej chwili taką tendencją w ostatnich kilku miesiącach jest jednak tytoń. I ja tutaj mogę śmiało powiedzieć, że jeśli chodzi o Lubuski Urząd Celno-Skarbowy, to na tle naszego kraju mamy najwięcej spraw prowadzonych właśnie w obszarze handlu nielegalnego, obrotu tytoniem. Bardzo dużo też takich ujawnień. W ostatnim czasie bardzo dużo w sortowniach przesyłek kurierskich. Znajdujemy niemal podczas każdej kontroli paczki wytypowane do kontroli i tam jest trafienie.
Tu pies chyba musi, tak?
Tak, mamy psa służbowego, w tej chwili już jest przygotowywany do służby kolejny na różnego rodzaju środki odurzające. Także nasza formacja się wzbogaca i tutaj mamy duże sukcesy.
Wspomniała pani o śmieciach. Jak teraz wygląda kwestia nacisku czy presji tej śmieciowej na Polskę? Był taki moment, kiedy z całej Europy śmieci próbowano do Polski przemycać. Potem ten proceder, ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, że mniej się o tym mówi, czy rzeczywiście jest mniejszy.
Krajowa Administracja Skarbowa prowadzi we współpracy z innymi służbami różnego rodzaju akcje, też celowane właśnie akcje kontrolne, gdzie transporty, które powinny być odpowiednio oznakowane, przewożące różnego rodzaju odpady, czy mają odpowiednie zgody, gdzie one z tymi odpadami jadą. Także są takie akcje celowane, ale również podczas różnego rodzaju tych codziennych kontroli wykrywamy tego typu transporty, ale muszę powiedzieć, że jest ich W ostatnim czasie zdecydowanie mniej, także to jest pocieszające.
Czy będzie komu pracować w administracji skarbowej? Pytam o narybek, dlatego że kiedy umawialiśmy się na spotkanie, akurat wracała pani z targów, takich młodzieżowych targów pracy, no i poszukiwaliście, czy prezentowaliście państwo swoją ofertę dla tych, którzy ewentualnie w wasze szeregi mogliby wstąpić.
Administracja skarbowa jest bardzo atrakcyjnym pracodawcą. W naszym regionie jesteśmy jednym z największych pracodawców. Mamy około 2000 pracowników i służby cywilnej, i funkcjonariuszy służby celno-skarbowej. W tym roku prowadziliśmy nabór na wolne właśnie stanowiska do służby celno-skarbowej. Na około 20 takich wakatów zgłosiło nam się ponad 200 chętnych. Także to pokazuje, tak, pokazuje bardzo duże zainteresowanie.
Czyli to dobry wynik.
W tej chwili prowadzimy, są w toku, jest kilka naborów do służby cywilnej z kolei. Także naprawdę bardzo dużo mamy tych wakatów i tutaj zachęcam do tego, aby śledzić ogłoszenia w BIP-ie. Niemniej jednak tak, szukamy, pokazujemy naszą formację, pokazujemy spektrum różnorodności Krajowej Administracji Skarbowej.
Zapraszacie chociażby do w Rzepinie na przykład, tak.
Tak, mamy klasę celno-skarbową, tak, gdzie w ostatnim czasie prowadziliśmy takie w terenie zajęcia dla tych młodych ludzi właśnie z Zespołu Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Gorzowie Wielkopolskim, gdzie jest ta klasa mundurowa nasza, gdzie oni mogli zobaczyć w praktyce, na czym polega praca, służba w KAS, między innymi na granicy, w Urzędzie Skarbowym.
Mhm.
Także jesteśmy atrakcyjni i dla tych młodych ludzi, na czym nam bardzo zależy, żeby oni do nas przychodzili, ale generalnie dla każdej osoby, która zasila nasze szeregi.
Czyli możemy być spokojni, że celników nam na granicach nie zabraknie. Pani Ewa Markowicz, rzeczniczka Izby Administracji Skarbowej w Zielonej Górze, była naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.